Cześć rybeczki, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na październik. A zawsze na wstępie staram się przypominać i u Was również, że to czytanie jest ogólne i w związku z tym nie wszystko będzie prawdopodobnie zgodne z Waszą indywidualną sytuacją, więc trzeba zwracać na to uwagę, że nie wszystkie informacje muszą być dla Was bardzo istotne. Sprawdzajcie ascendent, bo może być pomocny, gdybyście tutaj w ogóle nie widzieli sytuacji, z którymi macie do czynienia. Więc to jest, jeśli chodzi o ten wstęp, często konieczny. I pierwsza karta, karta wyjściowa, karta głównej energii. Macie króla kielichów, więc tutaj jest poniekąd właśnie znak zodiaku rybek pokazany, ale ja widzę, że albo będziecie mieli z mężczyzną do czynienia, albo jesteście mężczyzną, który w tym miesiącu będzie miał niestety bardzo duży, e, jakby to nazwać najlepiej, e, dylemat, e, chaos w swoim życiu, być może mentalny, być może ktoś tego chaosu narobi i tak jak właśnie e, król kielichów jest w ogóle taką osobą, która świetnie sobie radzi z emocjami, tu może być w tym miesiącu niestety problem z tym. Dla pań może być taka sytuacja, że wasz partner, nie wiem, jakaś wam bliska osoba męska będzie też tutaj właśnie z jakiegoś powodu miała bardzo namieszane w tym, czym się kieruje i co czuje. Mówię to dlatego, że te karty na to właśnie niestety wskazują, co może go postawić po prostu w takiej sytuacji, że pierwszy raz być może nie będzie pewien tego, co czuje, do kogo czuje i jak czuje i czym są te uczucia, więc może być pogubienie niestety u króla kielichów. Ogólnie jeśli chodzi o samą kartę, bardzo wysoka empatia i wrażliwość dla otoczenia, więc on jest świetnym słuchaczem tutaj. Możecie mieć z kimś takim do czynienia, ktoś, kto się wykazuje często zrozumieniem oczywiście do problemów e, innych osób i świetnie potrafi sobie jakby poradzić też z utrzymaniem ogólnie spokoju, nawet w takich trudnych sytuacjach, które się tutaj między innymi pokazały. Więc jest niezastąpiony w tym, żeby jakby być kimś uważnym, poświęcać komuś zainteresowanie, ale też jakby um, no, próbować nie pokazać tych swoich emocji, nawet w takich e, sytuacjach, kiedy e, powiedzmy coś tam w nim buzuje, ok, i nie jest zgodne z tym, co on tak naprawdę sobą reprezentuje i, um, i co lubi, tak, żeby żeby to przestrzegać przez siebie samego. Więc tutaj może być troszeczkę trudniejszy miesiąc dla panów lub panów, z którymi będziecie mieli do czynienia. Tutaj już musicie sobie jakby sami dopowiadać, obserwując swoją sytuację. I teraz tak, jeśli chodzi o kartę przeszkód, więc może być tak, że uczciwie Wam powiem, że wydaje mi się, że bardzo chodzi o tego mężczyznę, a nie nawet o otoczenie, które będzie to na, nie, na nim wywoływało. Dlatego, że on tutaj stoi przed jakimiś sytuacjami, gdzie nie będzie mógł sobie z tym poradzić. I są karty, które pokazują mi to bardzo prosto, bo się pokazuje jakaś tajemnica, pokazuje się odejście, pokazuje się brak e, pewności, wręcz jakaś depresja. Więc sorry, ja tutaj tak w wielkim skrócie tak Wam przeleciałam tutaj to, to co się mi pokazało, ale omówię dalej te karty. Gdyby to już Wam wystarczyło, no to wiecie, że, że tak naprawdę <laughs> możecie sprawdzić ascendent, bo, bo tutaj właściwie ta energia będzie utrzymana i może być tak, że dla kogoś z Was już to jest jakby e, zamknięte, a dla części z Was to będzie dopiero początek tego, co chcecie tutaj usłyszeć dalej. Więc w każdym razie w przeszkodach mamy e, pięć buław i to jest karta, która mówi o tym, że jest chaos, nie ma jakiegoś porządku, e, brak jest e, jakiegoś ładu ogólnie i może to być mentalnie, może to być fizycznie, z jakiegoś powodu jakiś bałagan po prostu tu się pokazuje. Różnore-, różnorakie opinie z, z otoczenia. Coś, co nie pozwoli mu tak bezpiecznie tutaj się trzymać na tym tronie niestety i będzie miało w ten czy inny sposób na niego wpływ. No i teraz karta, która przechodzi do przeszłości, no mamy kartę umiarkowania, więc tutaj te w ogóle te karty, no to od razu pokazują to, że no sorry, ale nie ma harmonii. To, co i była ta harmonia w jego życiu, tutaj może być tak, że niestety to się e, niestety pogorszy. Czyli brak umiarkowania, brak harmonii, brak jakiejś równowagi, brak radzenia sobie z czymś. Nie wiem, czy z obowiązkami, czy z sytuacjami, czy z decyzjami, bo te decyzje są też tutaj pokazane. Ale on chce do tego wrócić, więc tutaj to, to nie jest tak, że on się podda, że tutaj jest ktoś tego typu, że ja nie walczę. Wręcz odwrotnie, tutaj jest taka osoba, która mimo jakoś mentalnie tutaj będzie w, prawdopodobnie w spadku, w, a, chyba można powiedzieć w spadku tak, tej energii, to nie, nie ma tak, że tutaj przestanie w to wierzyć, że to wszystko wróci do normy. No ale jednak karta umiarkowania nam mówi do przeszłości, że Coś wymyka się spod kontroli i albo dotyczy jego, albo jakichś spraw z nim związanych, albo wybije po prostu tutaj jakąś sytuację z tej, z tego takiego, wiecie, z... nawet bym powiedziała, że nie będzie mógł zapanować nad swoimi emocjami, nad wyrażeniem tego w jakiś spokojny sposób, tylko raczej tutaj, wiecie, będzie dominowało jakieś takie e, impulsywność, e, prowokowanie, nie wiem, jakaś presja tu się pokazuje, du- dużo rzeczy. E, do przeszłości strzelec ewentualnie, gdybyście mieli kogoś takiego. I teraz w głowie tego czytania macie kartę siły, więc tutaj w tych myślach, w tej głowie on jest cały czas jednak taką osobą, która... Ja mówię on, ale wy możecie myśleć o sobie, no oczywiście, bo jesteście też przecież paniami i jeśli tutaj w tej karcie e, króla kielichów nie, nie odnalazłyście energii męskiej, w sensie takiej, że możecie z kimś takim mieć do czynienia, no to patrzcie tutaj pod kątem e, intuicji, kierowania się e, sercem, wiecie, tak bardziej e, bycie osobą zawsze e, w takiej gotowości do pomocy, ktoś, kto jest serdeczny i tutaj wtedy byście odnalazły swoją, e, swoją energię i to, co będzie wam najbardziej towarzyszyło. I teraz wracając do tej karty w głowie, czyli siła, kontrola, osoba, która wierzy w siebie, która wie, że jest kimś wartościowym, która jakby przede wszystkim jest do, próbuje dominować, okay, w jakichś sprawach, odzyskać siłę, zadbać o siebie. No bardzo dużo takiej energii, która jednak z tą mocą ogólną, taką wewnętrzną i zewnętrzną ma tutaj to wszystko jakby scalić, ok, po to, żeby to poczuć. Znak zodiaku lwa wam się tam pokazał w głowie, więc może być też tak, że z kimś takim spod tego znaku byście mieli po drodze, raczej nie przeciwko sobie, tylko po drodze. Więc to by był ktoś, kto mógłby wam pomagać. Popchnąć coś. Kobieta dominująca mi się tutaj pokazuje w tej karcie często, więc może też tak być. I no i tutaj może to jest też jedna z kluczowych rzeczy, że mężczyzna, który się tutaj pokazał w centrum, czyli możecie to być wy, moi drodzy panowie, ma w głowie dominującą kobietę, która niestety wpływa na jakieś dysharmonię w tym, w tym miesiącu, może wpłynąć. A w podstawie to, co będziecie budować, no mamy kartę podejmowania decyzji, które nie będą łatwe i raczej na obecny moment mogą być przedłużane w czasie dla bezpieczeństwa, dla tego, żeby, nie wiem, nabrać więcej, znaleźć więcej informacji, więcej pewności nabrać w tym, w tym podejściu do tej decyzji, jakakolwiek ona ma być. W tej karcie się często pokazuje osoba, która już wie, co będzie odpowiedzią, co będzie decyzją, ale jakby zwleka, nie wiem, z jakiegoś powodu specjalnie być może, żeby dać trochę więcej czasu na, na coś dla siebie, dla, nie wiem, dla otoczenia, dla jakiejś jeszcze być może innej sprawy, um, bo może jeszcze samo się tutaj to wszystko rozwiąże, więc zanim ta osoba zdąży to powiedzieć głośno, stanie przed wyborem niełatwym, ale jednak prawdopodobnym, że zostanie dokonany. No i tutaj ta karta. Ja mam kartę osiem kielichów i to jest karta, która mówi o tym, że ktoś nie czerpie satysfakcji z. I tutaj musimy znowu sobie dopowiadać, bo może to być partnerstwo, może to być rodzina, może to być mąż, partner, e, brat, e, bo tutaj też się takie osoby pokazują. E, w pracy brak jakiejś satysfakcji, brak e, osobie na tyle motywacji, żeby jeszcze chciała tu zostać, więc albo będziecie mieli z kimś takim, kto was opuści, albo wy sami zdecydujecie się, że tą decyzją jest iść dalej, zostawić to za sobą, nie wracać. Poszukać być może tej motywacji, tej, która pozwoli wam, nie wiem, odzyskać radość, odzyskać spokój. No dużo rzeczy znowu, ale zostawić coś, odejść, zmienić, porzucenie, no po prostu. I teraz, jeśli, yy, teraz lęki, obawy, jeśli byście byli osobami, które na przykład mają rodziny, no to tutaj jest pójście w jakąś niezależność i mogłoby być to nawet na zasadzie um, spróbować w pojedynkę zawalczyć o coś, czyli single by się tutaj mogły pokazać, single, singielki, niezależność, zdobyć tą niezależność. Być może ktoś jest zależny właśnie tutaj od czyichś pieniędzy i dlatego podejmuje decyzję, że um, dłużej tak nie chce i wtedy ktoś odchodzi i po prostu szuka tej niezależności w tym swoim otoczeniu. Ale no, oczywiście jak zawsze towarzyszą lęki i obawy, czy sobie ten ktoś poradzi. Karta, która ma powiedzieć, jak was będzie postrzegało wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu. Osoba, która chce spełnić swoje marzenia, osoba, która wierzy, która jest pełna optymizmu, osoba, która e, idzie przed siebie. E, wiara, spełnianie marzeń. E, Równowaga tu mi się pokazuje w tej karcie, tak bardzo podobnie tutaj do tej karty siły właśnie, jeśli chodzi o kartę gwiazdy. I tutaj macie znak zodiaku, moi drodzy, um, wodnika. I moglibyście mieć też tutaj z kimś takim do czynienia, gdyby to miało sens oczywiście. I teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza to, co ma Wam pomóc, druga osoba. I rezultat końcowy dziewiątka mieczy, czyli cały czas tutaj jest jakieś um, takie, wiecie, obawy, cały czas jakieś lęki, które się mogą pokazywać, powracać, ewentualnie jakieś myśli, które będą tutaj cały czas krążyły. Czy to było dobrze zrobione, czy, czy powinno się wrócić, czy powinno się iść dalej. Um, druga osoba, czyli nie wiem, czy ktoś wstąpi w jakąś relację nową, czy znajdzie swoją osobę, czy tutaj wręcz odwrotnie opuści. Ale macie drugą osobę, miłość przede wszystkim też, to co u króla kielichów się pokazuje, to co ma ci pomóc, miłość, kieruj się uczuciami, kieruj się sercem, kieruj się um, tą przyjaźnią taką głęboką. Bratnie dusze nam się tutaj pokazują w dwóch kielichach. No, to nie bez powodu tutaj ta karta wam się pokazała. Ale przysparzać to będzie wam cały czas jakiegoś e, stresu, e, presji znowu, nieprzespane noce, takie wiecie, ciągle krążące myśli. No cały czas muszę podkreślić to, że nie musi być to dla wszystkich czytanie, a nie wszystko może z tego czytania. Może jakiś układ, w który wchodzicie ewentualnie w jakimś aspekcie, nie wiem czy pracy, ale mogłoby też tak być. Chyba że ktoś szuka miłości i tutaj w związku z tym, czy, o, czy odnajdę, no to nie poddawać się, wierzyć, bo tutaj macie w tej karcie gwiazdy, jesteście pokazani jako osoba, która ma wierzyć, ok? I za taką uchodzi. E, cały czas Wam się pokazuje e, jednak coś, co, i to jest chyba ta karta dziewięciu mieczy, czyli e, tajemnice jakieś, coś, czego nie rozumiecie, coś, czego się obawiacie, intuicja, którą się trzeba kierować. W, zna, w, przepraszam, w karcie Księżyca macie znak rybek, więc tutaj wy sami jakby po omacku troszeczkę chyba czegoś wam tutaj brakuje, chyba jakiejś pewności siebie.
I do końca chyba nie jesteście pewni, czy te wiadomości, którymi dysponujecie, powiedzmy, faktycznie były na tyle ważne, żeby tutaj pójść, odejść skądś, zostawić coś. I pod spodem jest król buław. I co my jeszcze tutaj mamy pod królem buław? Słońce, więc no tutaj pójdziecie w dobrym kierunku. I jest karta um, sprawiedliwości, więc tutaj jest karmicznie bardzo. Macie karmicznie, ale idziecie w dobrym kierunku i to odzyskacie, tą i wiarę, i równowagę odzyskujecie, wszystko tak naprawdę odzyskacie. Także no tego Wam życzę. Czekam na komentarze. Pamiętajcie o tym, żeby się podzielić e, przemyśleniami. E, subskrypcje jak zawsze zapraszam i lajki, no wiadomo. Z góry wielkie dzięki, ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się.